Czy przywódca zbuntowanych aniołów jest nihilistą? Jak cholera. Na dodatek jest ostatnim humanistą, ale powiem, że nie ateistą, wbrew pozorom jako anioł wyrafinowanym protagonistą wyższej duchowości. Tyle, że ja nie mówię o mitologii chrześcijańskiej, bardziej gnostyckiej i ezoteryce. W magii istoty lucyferyczne należy legitymizować, ponieważ udają światło, nie mają po buncie własnego. Kompletnie się z tym przypisywaniem nihilizmu nie zgodzę. Skoro Lucyfer zna osobiście inne anioły i samego Boga, to nie może zaprzeczać jego istnieniu. Tym samym zgoda. Faktycznie nie może być ateistą. Skoro zna Stwórcę, zna też zasady. To, że niektórym się przeciwstawia, nie znaczy, że nie ma własnych, których z konsekwencją przestrzega. Bunt nie jest też w żadnym razie przejawem nihilizmu. To bunt przeciw utracie pozycji aniołów, w tym własnej pozycji, względem istoty niższego rzędu człowieka. Z pewnością nie dąży do zaprzeczenia sensu istnienia, przynajmniej swojego. Przy okazji nie sądzę też, aby był dążeniem do eliminacji człowieka, raczej do podporządkowania człowieka i postawienia go na właściwym według swego mniemania miejscu w hierarchii. Gdzie tu nihilizm? Lucyfer jest przedstawiany jako byt inteligentny. We wcześniejszych opisach współdziała z Bogiem, wystawiając ludzi na próbę. Jest narzędziem Boga, nie przeciwnikiem. Może jest przeciwnikiem człowieka, choć według mnie to też wymysł średniowiecznego kościoła. Ciekawe, skąd się wzięła ta średniowieczna potrzeba dualizmu i wywyższenia szatana do Bożego przeciwnika. Znacznie bardziej przemawia koncepcja Lucyfera jako brata Jezusa, uzupełniające się przeciwieństwa, które łączy absolut w postaci Boga. Nawet w sensie jungowskim Antychryst jest bratem Chrystusa, zgadzam się. Diabeł pochodzi od samego Boga i może nim nawet jest. Jeśli chodzi o Lucyfera, cóż, tutaj muszę poszperać więcej w EZO, o wojnie aniołów i angeologii. Lucyfer jest inteligentny i jest bytem koniecznym również dla rozwoju duchowego. Ale to nie szatan. Przywódca ten strącony do piekła rozpowszechnia szkodliwą propagandę. Utrwala się w ten sposób pewne przekonanie w biednych, zastraszonych ludziach. A najgorsze jest to, że Lucyfer jest pierwszym na drodze oświecenia.
A na marginesie, według Biblii Jezus też chwilę sobie posiedział w piekle. Już dawno zapomniałem. Gdzieś w piątej klasie podstawówki zacząłem kwestionować prawdy objawione i zadawać trudne pytania. Jak ja bardzo szybko odstawiłam na bok religię, a potem Boga, a wiesz, co się okazało? Że mając 30 kilka lat boję się tak naprawdę opętania. Jak więc widać, jest w nas bardzo, bardzo mocno zakorzenione. Po 20 latach bez Boga katolickiego wystraszyłam się diabła i to tak na serio. Według mnie Lucyfera nie bierze się na logikę, to moje osobiste zdanie i doświadczenia. I tu nie chodzi o dogmaty Kościoła, jemu jest nawet na rękę wszelka trzeźwość wiernych. Jezus nie leżał w grobie te 2 dni, a właściwie jeden cały, tylko zwiedzał 4 rodzaje piekieł. Papież skreślił z listy otchłań nienarodzonych, teraz są 3. Pamiętajmy, że idea Boga jest ponad i pozalogiczna. Szukanie logiki w wierze religijnej jest błędem. Wiedział o tym Pseudo-Dionizy i Erigena. Jedynie Anselm uważał, że Bóg jest logiczny. Ateiści najczęściej pozostają na infantylnym kwestionowaniu dogmatów i wierzeń religijnych. Dopiero wielka wiedza pozwala odszukać uniwersalne prawdy. Pisała o tym Edyta Stein. Trwałam w naiwnym złudzeniu, że wszystko jest u mnie w porządku, co zdarza się często ludziom niewierzącym. Jeśli ktoś zachwyca się tym, co dobre, sam wierzy, że jest dobry. Nie można obok fenomenu przejść jak ślepiec. Jestem rozczarowana sobą z tamtego okresu, ale ateizm to pewien etap, przez który wielu przechodzi. Są przy tym tak ograniczeni i z wielkim zaczewieniem bronią z własnych poglądów, nie mniejszym niż inne grupy ekstremistów religijnych. Piotrze, kwestionowanie dogmatów i wierzeń nie stoi w sprzeczności z uznawaniem uniwersalnych prawd. Każda religia niesie w sobie bardzo duży pierwiastek pożytecznych idei. Są one jednak przyprawione jeszcze większą dawką odmóżdżającej papki wieloznacznych i wzajemnie sprzecznych treści, które można interpretować jako się komu podoba. Oczywiście zazwyczaj interpretować mogą tylko kapłani według aktualnych potrzeb wykorzystania wiernych dla swoich interesów. Tak jest w każdej religii.
Heidegger pytał, kim jest ostatni Bóg. Nie jest on innym Bogiem w stosunku do bogów już zaistniałych. Raczej skupia on ich w ostateczną i najwyższą istotę boskości. Jedyny prawdziwy Bóg przysłaniany w